Dzień dobry, witam Was w nowym filmie. Zaczynamy takimi urywkami z naszego weekendu. E, chlebek nastawiony i e, w trakcie pieczenia właśnie w piekarniku sobie siedzi. Ja w międzyczasie przygotowuję też owoce dla nas, e, bo trochę przez weekend jakieś choróbska się przypalętały, zwłaszcza do, do Tomka, niezbyt dobrze się czuł, więc e, zaczynamy już taką, wiecie, terapię <laughs> witaminową w domu. Więc czas zjeść coś pysznego i zdrowego, więc arbuzy, winogronka i inne oczywiście owoce i warzywa też wjadą. Przez ten weekend, słuchajcie, byliśmy głównie w domu. Pogoda nie była zbyt ciekawa na zewnątrz, więc no nie zachęcała do jakichś e, bardzo dużych aktywności, e, więc głównie byliśmy w domu. Jak widzicie, ja e, zajęłam się e, gotowaniem, pieczeniem. E, chlebek wyszedł mi bardzo dobry, naprawdę taka chrupiąca skórka i w środku fajny, mięciutki. E, zajęłam się również różnymi domowymi sprawami, no jak to zwykle, pranie e, nie odpuszcza, trzeba było się tym zająć, poskładać, pochować. Różne czynności kuchenne, jak to też zwykle bywa, trzeba czasem pouzupełniać jakieś zapasy, zrobić jakieś dodatkowe zakupy. No więc to wszystko właśnie działo się przez ten weekend. W menu obiadowym wjechał rosół. Bardzo fajna sprawa na takie chłodniejsze dni, coś takiego rozgrzewającego. Wszyscy bardzo lubimy, także no, z przyjemnością zjedliśmy. A na drugie danie zrobiłam spaghetti, bo dzieciaki już zatęskniły i się domagały, bo dawno nie było, więc zrobiłam. Ja korzystam z przepisu na sos boloński ze strony Kwestia Smaku. Zawsze robię ten sam, tak jak jest tam w przepisie. Pomijam tylko wino, bo ono jest tam wśród składników. Czasem dodaję, czasem nie, różnie, ale jak dzieci mają jeść, to pomijam ten krok. No i też wszyscy bardzo lubimy ten sos, jest naprawdę fajny. Ja tylko tym razem dodałam więcej bulionu, wyszedł mi taki rzadszy, ale bardzo fajny w smaku, także polecam zdecydowanie ten przepis.
No i sok, oczywiście sok z wyciskary ma taki fajny kolor, bo dodałam do niego buraka. No nie może u nas zabraknąć w sezonie jesienno-zimowym, sok musi być. Na niedzielne śniadanie zamarzyły mi się placuszki, więc zrobiłam. Przepis wrzuciłam na mój Instagram i na Facebook, także zobaczcie sobie, linki są pod filmem. Naprawdę wysze, wyszły mi bardzo dobre. Posypuję cukrem, pudrem, bo dzieciaki tak uwielbiają i w sumie my też, czemu nie, od czasu do czasu e, można coś e, słodszego dorzucić. E, no i słuchajcie, wybraliśmy się również na e, spacer taki już jesienny. Wiatr wiał taki dość mocny, ale poszukaliśmy trochę tej jesieni. E, jakieś e, fajne żółte liście, kasztanów nie udało się nam znaleźć, jakieś tam żołędzie się gdzieś przewijały. No ale mimo tego, że było zimno, to naprawdę było pięknie, już te kolory jesienne uwielbiam. O właśnie, u nas kiedyś to też było na ogrodzeniu, ten winobluszcz, ale już go nie mamy. On jesienią jest naprawdę piękny. No i udało się nam jeszcze jakieś kwiatuchy nawet e, zobaczyć. No, także widoki fajne, weekend był udany. A ja się z Wami już witam w poniedziałek. Zaczynamy nowy tydzień. Mam nadzieję, że będzie fajny, chociaż zapowiada się trochę chłodny. U nas dzisiaj rano, słuchajcie, w ogóle w nocy miało być zero stopni. Nie wiem, czy było, <laughs> wolałam nie patrzeć. Natomiast jak ja wstałam przed siódmą, to było trzy stopnie chyba w plusie. Także, no niestety, słuchajcie, wkraczamy już w ten etap, kiedy pogoda nas nie będzie rozpieszczać. Ja powyciągałam sobie wszystko ze zmywarki, chowam teraz na miejsce i jedziemy z tym dniem. Słuchajcie, życzę Wam fajnego oglądania, miłego dnia. No i rozpoczynamy nowy tydzień. Ubieram się ciepło, bo na zewnątrz naprawdę zimno, także czas na coś na szyję. Ja uwielbiam coś zawsze mieć na szyi. Zawsze mi jest zimno. Nie lubię natomiast zakładać nic na głowę, żadnych takich czapek noszę w zimie, słuchajcie, ale no, żebym była fanką, to zdecydowanie nie. Także szyję muszę mieć ciepło, na głowie mi tutaj jakoś specjalnie nie zależy, ponieważ szczerze mówiąc mam <laughs> dość grube włosy i dużo i po prostu one mnie też tak grzeją, także dopóki można, to jeszcze chodzę bez, ale wybieram się do, chyba do Rossmanna albo, albo coś w tym stylu. Sobie skoczę do jakiegoś sklepu, muszę poszukać dzieciakom takiego kremu na chłodniejsze dni. Oni nie mają, mają tylko krem na słońce, więc coś się im przyda. Przy okazji sobie zrobię przebieżkę taką szybką.
Zarówno po świeżym powietrzu, bo przejdę sobie po prostu na piechotę, nie mam daleko, a po drugie tam gdzieś jeszcze pewnie wdepnę, no bo jak można by odpuścić, no nie? Także idziemy.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the Things I want you to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't.
Wracam już do domu, spacer zaliczony. Zimno jak nie wiem co, więc trzeba szybko iść do domu na herbatkę i na jakieś jedzonko. Okej, moi drodzy, zabieram się za e, jakieś jedzonko. Mam tutaj przygotowaną już sałatę. Dzisiaj robię w misce, nie na talerzu, bo mam taką większą ilość. E, także jeżeli coś tam zostanie, pewnie nie zjem całości <laughs> sama naraz. Jak coś zostanie, to będzie albo do obiadu, albo do kolacji, albo tak o, na jakąś tam przekąskę. Dodam sobie do tej sałaty mm, pomidora. Mam tutaj nawet jeszcze takiego z kolacji w pojemniku i mam też jeszcze całego, także zmontujemy coś z tego. Cebulkę ym, zamiast czosnku. Czasem też używam czosnek, ym, ale raczej staram się teraz na wieczór. Wczoraj e, zrobiłam, e, tak w sumie zrobiliśmy wspólnie, zaraz Wam pokażę taką miksturę. Tak, jak na zbliżający się Halloween przystało. Nie, no żartuję, słuchajcie. To jest taka e, mikstura e, zrobiona z czosnku, e, z soku z cytryny, z wody mm, i z miodu. Tak, tyle, cztery te składniki. Dodaliśmy, dodaliśmy wodę. Chociaż mój Tomek znalazł e, taki też przepis, e, w którym się dodaje spirytus jeszcze. Robi się taką nalewkę właśnie z czosnku, sok z cytryny mm, i co tam jeszcze był? A, aha, i miód. E, no, ale zrobiliśmy takie coś, bo liczyliśmy na to, że może dzieciaki też, wiecie, ja w tamtym roku robiłam taki syrop z cebuli, e, no i oni chętnie to wypili, bo to było dosyć słodkie, także nie było problemu. No i tak sobie pomyśleliśmy, że może, a nuż, ale wiecie co, to jest tak po prostu rozgrzewające, nawet bez tego żadnego tam alkoholu. Po prostu to jest, to tak rozgrzewa fajnie, że no nie sądzę, żeby dzieciaki chciały to wypić. Musiałam przerwać na chwilę, bo zadzwonił mi telefon. Takie uroki nagrywania telefonem, słuchajcie, że czasem w trakcie, w trakcie jak coś nagrywam, to ktoś mi zadzwoni, no i niestety trzeba albo zacząć od początku, albo jakoś dalej kontynuować. Także kontynuujemy. Dobra, to ja robię tą sałatkę sobie, yy, zrobię sobie herbatkę, no i yy, za chwilę do Was znowu zajrzę.
Śniadanko już tak w sumie prawie gotowe, muszę go tylko tak <laughs> pozbierać do całości. Do sałatki jeszcze sobie dorzuciłam migdały i słonecznik, bo ja bardzo lubię. No a dressing zrobiłam sobie z oliwy i, i z miodu. Taki mam normalny miód wielokwiatowy z Biedrony. Herbatka zrobiona. Tutaj mam mój chlebuś. Tak się prezentuje w środku. On był upieczony w sobotę. Dzisiaj jest poniedziałek, także już nie jest taki chrupiący jak był, ale, no, ale jest bardzo dobry, nic mu nie brakuje. Posmarowałam sobie serkiem o tym z Biedronki, takim śmietankowym. Ja bardzo lubię takie serki i jeszcze sobie posypałam czarnuszką, bo też bardzo lubię czarnuszkę, a mam tutaj jeszcze taki zapas w tym słoiczku, także będę wykorzystywać. No i zabieram się za jedzenie.
Zupę już mam nastawioną. Dzisiaj w menu ogórkowa zupa. Po prostu wrzuciłam taką mrożonkę z Hortexu, bo ja zawsze właśnie taką ogórkową zupę robię. I jeszcze dorzuciłam do niej dwa ziemniaki, tak jak tam widzieliście, obierałam, kroiłam, bo no też tak przeważnie robię. Czasem jeszcze dorzucam marchewkę, jak chcę zwiększyć ilość. I ta zupa jest naprawdę bardzo dobra, wszyscy ją lubią. Na pierwszym miejscu myślę, że Maja ją lubi najbardziej. No, a ona jest taka dosyć grymaśna, że tak powiem, jeśli chodzi o jedzenie. To naprawdę, jeśli chodzi o tą zupę, to nie wybrzydza. Wezmę tutaj jeszcze ze stołu, bo tak, dzisiaj w Rossmannie dokupiłam sobie moje ulubione kostki warzywne. Także jedna na pewno tutaj w zupie wyląduje. I jeszcze w Rossmannie kupiłam dzieciakom krem. Taki, słuchajcie, najzwyklejszy krem Bambino. My się w sumie przerzuciliśmy na tą firmę, jeśli chodzi o dzieci i ja kupuję im i żele pod prysznic, i balsamy, i płyn do kąpieli właśnie z tej firmy, bo zdarzało się, że zwłaszcza w tych miesiącach takich jesienno-zimowych, no i zwłaszcza też wtedy, kiedy już zaczynały kaloryfery nam grzać, to, no to się pojawiała sucha skóra, zwłaszcza na rękach, zwłaszcza u Mikołaja. No naprawdę czasem po prostu miałaś takie, takie placki całe e, suche. A w sumie od kiedy się e, przerzuciliśmy na, na tą firmę, to, to te problemy się zupełnie zakończyły i też fajne mydło do rąk e, kupuję zawsze dla nich. Zaraz Wam zresztą pokażę, to chodźmy do łazienki. Mydło dla moich dzieciaków, słuchajcie, oj, o i szczoteczka mi tutaj poleciała. Mydło takie w płynie, już kilka razy kupiłam właśnie tą firmę Bambino, serię Dzieciaki, umyj rączki. Jest naprawdę bardzo fajne. Moje dzieciaki chętnie myją nim ręce i po prostu no, skończyły się problemy z jakąś taką suchą skórą po myciu. Także to naprawdę jest fajna rzecz. Także kremik jeszcze dokupiony.
Tutaj mam jeszcze, słuchajcie, o właśnie płyn do kąpieli. Mam jeszcze żel do mycia ciała i włosów, to też używamy. Tu jest jeszcze dla dzieciaków taka pianka, ale po tej piance też czasem mieli taką suchą skórę obydwoje, więc ona tak na razie sobie stoi. Kupiliśmy, słuchajcie, okularki dzieciakom takie do nurkowania, więc już wypróbowywali w wannie. Także to tak jak, jak pojedziemy na basen, to się przydadzą. Ale tutaj, słuchajcie, jeszcze Wam pokażę z tych rzeczy takich em, czyszczących różnych. Kupiłam ostatnio w Biedronce Domestos w sprayu, taki odkamieniający i powiem Wam, że to jest super rzecz, jeśli chodzi o kabinę prysznicową. Ja tą moją kabinę, mówiłam Wam, że mam strasznie zakamienione tutaj te drzwi i umyłam tym, naprawdę, uwierzcie mi, że popsikałam tym sprayem, zostawiłam to na parę minut i wszystko mi zeszło. Taki najgorszy kamień nawet, to się wszystko puściło. Także to jest no naprawdę świetna rzecz. To kosztuje dwanaście albo trzynaście złotych, nie pamiętam. Ale po prostu zostawiam sobie ten spray właśnie do, do tych zadań specjalnych tutaj, jeśli chodzi o kabinę prysznicową i no naprawdę to jest wreszcie taka rzecz, dzięki której ja mogę po prostu wziąć prysznic, zapomnieć, nie wycierać tego za każdym razem, nie, nie ściągać nawet tą ściągaczką, która o tutaj wisi. <laughs> To jest taka ściągaczka, słuchajcie, bez, bez rączki. O tutaj ta biała, jakby się ktoś zastanawiał, albo w ogóle ją pokażę. Ja kiedyś kupiłam tą ściągaczkę do wody w Rossmannie. O, i ona jest taka fajna, taka giętka, także do naszej tutaj szyby, która jest półokrągła, to jest idealna sprawa, bo po prostu się dopasowuje do, do powierzchni. No ale to no wiadomo, no trzeba, trzeba tego używać, no nie, a nie zawsze mi się chce, szczerze mówiąc. Także dzięki temu Domestosowi to wreszcie mogę zapomnieć o tym em, ściąganiu wody i szorowaniu czymkolwiek. A jeśli chodzi o ten specyfik, no to słuchajcie, no właśnie do tej kabiny prysznicowej, szczerze mówiąc, niezbyt mi się to sprawdziło. To w ogóle mi nie odkamieniło e, powierzchni. E, używam tego sprayu, owszem, do umywalki, do e, wanny, do e, zlewozmywaka w kuchni. Okej, no takie codzienne potrzeby, myślę, że daje radę, ale no, nie widzę tutaj jakichś spektakularnych efektów, bo do takich naprawdę jakichś mocnych zabrudzeń, no to no u mnie przynajmniej się to nie sprawdziło. Nie wiem, może u Was się sprawdzi, ale jak dla mnie to, no to nie jestem fanem, szczerze mówiąc, tego sprayu. Natomiast pasta The Pink Stuff jest naprawdę świetna i dalej się trzymam mojego zdania, że właśnie ta pasta jest super z tej firmy, zwłaszcza do zlewozmywaka w kuchni. On po prostu wygląda jak, no jak nowy po, po wyczyszczeniu pastą. Zmierzam teraz do naszej sypialni. Muszę dokończyć ścielenie łóżka, bo tylko tak no, od, odsunęłam te kołdry, żeby się trochę, wiecie, napowietrzyło wszystko. O, tutaj widzę pozostałości po śniadaniu, ale zobaczcie, yy, udało się nam uzbierać yy, naklejki i jeszcze do tego zostały yy, dowiezione pluszaki do, do Biedry, także yy, ostatnio, chyba w czwartek w tamtym tygodniu, udało mi się tą dyńkę yy, Mikołajowi kupić, to znaczy no kupić, wziąć za naklejki po prostu, więc jeszcze yy, zrobiłam jeszcze takie większe zakupy, bo zobaczyłam, że są te dynie, on strasznie chciał i przez długi czas ich w ogóle nie było. U nas były zupełnie puste pojemniki z tymi pluszakami. No i dojechały także szybko. Zrobiłam jeszcze zakupy na potrzebną kwotę i, i wzięłam mu, bo Maja ma to awokado, a on biedny chodził i czekał, kiedy ta dynia wreszcie zostanie przywieziona. Także dołączyła do naszej jeszcze tutaj pluszakowej rodziny i wszyscy są szczęśliwi. A w naszej sypialni, słuchajcie, niewiele się zmieniło, szczerze mówiąc. Nic tutaj nie, jeszcze nie dokupiłam, nie wymyśliłam, ściany dalej są puste. O, tylko odkurzacz mi tutaj Tomek zamontował w tym kącie. Przyczepiony jest do, do tego segmentu, także teraz sobie stoi. Tutaj jeszcze oczywiście te kable muszą zostać schowane. On tutaj ma zamiar jakąś taką listwę maskującą dokupić. No i tak to na razie wygląda, ale za to, słuchajcie, tutaj jeśli chodzi o, o ten nasz dół, tutaj zaświecę, nie wiem, czy to będzie lepiej, czy gorzej, ale tu już mamy wreszcie biały kolor, słuchajcie, ściana jest już biała, ta ściana i tutaj na dole wszystko jest też wymalowane. Tomek tutaj przez weekend działał i wszystko już zostało zrobione, z tym, że jeszcze tutaj te halogeny musimy kupić nowe. On chciał w ogóle kupić białe, tylko trochę jest problem z wielkością obecnie, no bo te nasze to już były takie no stare, już dawno kupowane, więc to się wszystko pozmieniało. No i słuchajcie, nie wiem, czy tu się... O, dobra, da się jeszcze coś tutaj zaświecić.
Tam na razie pusta szafka, bo jeszcze oczywiście tutaj musimy podziałać z tą podłogą, z listwami. Nie wiem, kiedy my się za to weźmiemy, czy w ogóle będziemy w tym roku jeszcze to robić. No ale w każdym razie jest już pomalowane. Tutaj jeszcze tylko brakuje oczywiście wieszaka, zostały śrubki. Musimy go z powrotem no, powiesić. I tak się jeszcze właśnie zastanawiamy, jak to będzie na tej białej ścianie z tym wieszakiem, bo słuchajcie, no będzie się ściana brudziła od tych ciuchów, także chcemy tutaj coś też takiego wymyślić, nie wiem, albo jakiś taki panel tutaj damy, albo w ogóle zmienimy ten wieszak, no nie wiem, zobaczymy jeszcze. Tak sobie chodzę ostatnio koło mojego aloesa i zobaczcie, no to jest po prostu obraz nędzy i rozpaczy. Ja nie wiem, co się z nim stało. Wiem, że aloes nie lubi ani przesuszenia, ani przelania. No nie wiem, po prostu nie mam pojęcia, czy ja go przesuszyłam, czy ja go przelałam. On ma w sumie dość wilgotno i tak raczej staram się regularnie o te wszystkie moje rośliny dbać. No ale nie wiem, zaraz po prostu wynoszę go chyba na zewnątrz i wyciągnę z tej ziemi, zobaczę, co tam słychać. Może on ma po prostu przegniłe już te korzenie, no nie wiem, może mu za dużo tej wody rzeczywiście nalałam, no po prostu biedny. Natomiast tutaj mam no taką odnogę, która się pojawiła kiedyś i sobie urosła nowa. No i to, to jest piękne, także odpukać, mam nadzieję, że może z tego coś będzie. Także zaraz zobaczę, czy to się da jakoś rozdzielić. E, może wyciągnę z tej ziemi i zobaczymy, co, co z tą biedulką będzie, bo naprawdę no szkoda mi go. Taki był piękny, a, no, a teraz wygląda jak siedem nieszczęść. Aloes rozsadzony, ziemię mu sprawdziłam i była całkiem w porządku, uważam. Także po prostu go rozdzieliłam, tą małą część posadziłam z powrotem w tej donicy, a tamta pozostała część była strasznie w opłakanym stanie, nie wiem, albo jeszcze dam mojej koleżance do odratowania, albo, albo się już go pozbędę. Mam nadzieję, że ten Mi wyrośnie już z powrotem na duży, mocny aloes. No nic, zobaczymy. Także aloes sobie idzie teraz na miejsce, a ja idę sobie zrobić kawkę i dokończę obiad. Moi mili, kawa zrobiona, już ją praktycznie kończę i kończę już również e, tego vloga. Bardzo Wam dziękuję, że zajrzeliście tutaj dzisiaj do mnie, że towarzyszyliście mi w dzisiejszym dniu. E, życzę Wam wspaniałego tygodnia. Chyba już na taki y, powrót ciepła nie mamy co liczyć, ale jeszcze coś tam słyszałam, że ma być jakieś dziewiętnaście stopni, więc to jest całkiem e, fajna perspektywa. Także mam nadzieję, że, no, że jeszcze ta jesień e, będzie fajna e, i ciepła, i taka złota, i słoneczna. Na to liczymy. Kochani, e, dobrego tygodnia i widzimy się w kolejnym filmie w piątek. Do zobaczenia!